Siema, siema, tutaj DJ Carlos, Jarosławki, Jarosławki. Piękne miejsce, słuchajcie, kochani. Przed chwileczką skończyła się impreza, scena już jest składana. Wspaniała inicjatywa pod tytułem Odbudowa Zagrychy u Rycha. Dziękujemy wszystkim organizatorom, dziękujemy wszystkim, którzy tutaj przyjechali i wspierali nas oczywiście, bo udało się spotkać z wieloma fajnymi osobami, wymienić oczywiście kontakty, ale przede wszystkim pomóc tej ważnej inicjatywie. Zebraliśmy sporą sumę pieniędzy, tak więc dziękujemy wszystkim, którzy dołożyli tą malutką cegiełkę. Kochani, pozdrawiam wszystkich z dobrymi serduszkami. Piąteczka od Carlosa i do zobaczyska na kolejnych imprezach. Yo!
Co nie pozwala odejść, jak magnes wciąż przyciągasz mnie. Kolejny szkic na naszej długiej drodze, bo na próbę nie chcę żyć. Masz w sobie coś, co daje mi nadzieję.
Jest okej, jest. Oczywiście. Jest okej.
I to wszystko dla odbudowy Zagrycha u Rycha. Kochani, wielkie brawa! Super, moi drodzy! Piękna akcja, piękne wydarzenie.
Dziękuję bardzo wszystkim.
Dziękujemy bardzo, było fajnie, wspaniale, jeszcze trochę muzycznie będzie.
Jadą ostro. Jest dobrze. Yo, yo, yo. Fajna akcja, oczywiście lecimy, lecimy. Jest nuta. Sypiemy ostro.
Jest mnóstwo ludzi, którym serdecznie z całego serca chciałem podziękować. Jeszcze raz dziękuję, dobrej nocy, udanych wakacji, kochani, wszystkiego naj, naj, najlepszego.